W pierwszej części filmu poświęconej pracy z tekstem omówiliśmy najważniejsze i najczęściej używane opcje. Teraz przejdźmy do tych, które wymagają już przynajmniej podstawowej wiedzy na temat składu tekstu. Skład tekstu to przygotowywanie takich publikacji, w których tekst odgrywa kluczową rolę. To na przykład gazety czy książki. Brzmi technicznie, ale tak naprawdę chodzi o to, by zadbać o estetykę tekstu. Nie tylko ilustracja czy oprawa graficzna może być oceniana w kategoriach estetycznych, ale także tekst może być miły dla oka lub nie. Rola projektanta, jeśli chodzi o pracę z tekstem, to przygotować go w taki sposób, aby był funkcjonalny, czyli wygodny w czytaniu oraz zadbać o jego stronę wizualną. Choć jedno z drugim jest ze sobą ściśle powiązane. I do tego głównie służą opcje, którym teraz się przyjrzymy. A dostępne są dzięki panelom Typografia i akapit. Przełącz panele Typografia i akapit. Oba panele uaktywnimy także z poziomu menu okno. Część z tych opcji już poznaliśmy wcześniej. Przyjrzyjmy się nowym. Skorzystam może z tekstu akapitowego, ponieważ głównie służą do formatowania większych partii tekstu. Znamy już opcje związane z wyborem kroju oraz rozmiaru fonta, ale nim przejdziemy dalej, warto przypomnieć sobie o miniaturowych suwakach. Podczas pracy z formatowaniem tekstu mogą być niezwykle przydatne, ponieważ na obu panelach znajduje się sporo opcji, przy których suwaki są dostępne. Ale przejdźmy już do opcji. Określ interlinię. Interlinia to odległość między wierszami tekstu. Im wyższa wartość, tym odstępy pomiędzy sąsiadującymi wierszami będą większe. Kolejne dwie opcje kontrolują odległości pomiędzy literami. Pierwsza odpowiada za tak zwany kerning, czyli odległości pomiędzy dwoma znakami. Ze względu na swoją budowę litery nie mogą znajdować się w jednakowej odległości od siebie. Inaczej wygląda to w przypadku pary liter A W, a jeszcze inaczej, gdy w tekście wystąpią obok siebie dwie litery I. Dobrze zaprojektowany krój uwzględnia także i to, niestety niekiedy zachodzi potrzeba ręcznej korekty właśnie ze względów estetycznych, co ma także oczywiście związek z czytelnością. Druga opcja jest podobna, to światło. Podobna, ponieważ również kontroluje odległości pomiędzy znakami, ale pomiędzy wszystkimi, a dokładniej mówiąc pomiędzy zaznaczonymi znakami. Kolejne dwie opcje zniekształcają litery, dlatego ich użycie musi być naprawdę poważnie usprawiedliwione. Skalowanie w pionie, a z prawej skalowanie w poziomie. Poniżej nadamy kolor, tą opcję także już znamy, a z lewej ustawimy przesunięcie linii bazowej. Linia bazowa to linia, na której znajduje się tekst. Przemieszczać możemy wybrane, czyli zaznaczone znaki. A kolejna sekcja to następna garść opcji. Sztuczne pogrubienie. Nawet jeśli projektant fonta nie uwzględnił wersji pogrubionej swojego kroju, to polecenie wymusi pogrubienie znaków. Podobnie działa druga opcja, z tym, że do czynienia mamy z kursywą, czyli w uproszczeniu mówiąc z pochyleniem. Idźmy dalej. Zaznaczony tekst możemy przekształcić w wersaliki, czyli tekst pisany wielkimi literami. Kolejna opcja to kapitaliki. Zaznaczony fragment zostanie przekształcony w litery o wyglądzie wielkich liter, ale o rozmiarach małych. Dalej indeks górny oraz indeks dolny. Indeks górny i indeks dolny. Ostatnie dwa polecenia to podkreślenie i przekreślenie. Opcje te znajdziemy także w menu palety. Jeśli komuś wygodniej, to może korzystać z tych narzędzi także w ten sposób. Jeśli zapędzimy się w eksperymentach, przyda się opcja Wyzeruj typografię. Przejdźmy teraz do panelu akapit. Jak sama nazwa wskazuje, przeznaczony jest przede wszystkim do pracy z większą ilością tekstu. Opcję wyrównywania tekstu już znamy, ale mamy także garść nowych możliwości. Do lewej różnica tkwi w sposobie traktowania tekstu. Otóż we wszystkich wariantach tekst wyrównywany jest zarówno do lewej, jak i prawej krawędzi obwiedni. W inny sposób wyrównywany jest ostatni wiersz akapitu, z reguły zawierający najmniej znaków. Wyśrodkowanie i do prawej. A na samym końcu justowanie, które również i ostatni wiersz wyrówna zarówno do lewej, jak i prawej krawędzi. Przechodzimy dalej. Kolejne dwie opcje kontrolują margines z lewej i prawej strony, czyli odległość pomiędzy obwiednią a tekstem. Następna opcja odpowiada za wcięcie akapitowe, czyli odsunięcie pierwszego wiersza akapitu od krawędzi obwiedni. A ostatnie dwie pomogą nam zdefiniować dodatkowy odstęp przed i po akapicie. Akapit to blok tekstu oddzielony od pozostałej treści odstępem, a także wcięciem. Wszystkie te parametry, na przykład szerokość wcięcia akapitowego, regulują specjalne normy. Niestety ta wiedza kosztuje. Norma szczególnie przydatna w takich sytuacjach, czyli zasady składania tekstów w języku polskim, oznaczona jest takim numerem, a kosztuje nieco ponad trzydzieści złotych w wersji elektronicznej. Przyjrzyjmy się teraz dwóm opcjom związanym z językiem polskim. Pierwsza z nich to dzielenie wyrazów. Jeśli nie jest aktywna, a domyślnie powinna być uruchomiona, możemy ją uaktywnić choćby w tym miejscu. Program od razu przystąpił do pracy. Nigdy nie należy ufać do końca automatom, warto więc uzupełnić wiedzę o dzieleniu wyrazów, zwracając szczególną uwagę na te sytuacje, gdy możemy sobie pozwolić na łamanie zasad. A jeśli chodzi o dzielenie wyrazów, to sprawa często jest dyskusyjna, na przykład czy brać pod uwagę sylaby, czy też treść wyrazu, a może estetykę tekstu. Bo tak naprawdę najważniejszy powód dzielenia to właśnie wygląd tekstu. Zarówno z dzieleniem wyrazów, jak i z justowaniem związane są dodatkowe, nieco bardziej zaawansowane opcje. Zajrzyjmy do menu palety. Może zaczniemy od justowania. Jeśli przyjrzymy się uważniej tekstowi, zobaczymy, że automatyczne wyrównywanie do lewej i prawej krawędzi ma swoje wady. Szczególnie nieestetycznie wyglądają zbyt duże przerwy pomiędzy wyrazami. Możemy to kontrolować, ustalając minimalne i maksymalne odstępy pomiędzy literami oraz wyrazami. Glify to specjalne znaki obecne w wielu krojach obok zwykłych liter. Ale i tak największy wpływ na estetykę takiego bloku tekstu ma dzielenie wyrazów. Photoshop oferuje garść bardziej zaawansowanych opcji, jak już wspominaliśmy. I jeszcze raz zajrzyjmy do menu palety. Dzielenie.
To jak i czy w ogóle modyfikować sposób dzielenia wyrazów zależy od wielu czynników. Tą sprawę także regulują normy. Możemy na przykład zdefiniować minimalną długość wyrazów objętych dzieleniem, ustalić maksymalną liczbę liter na początku lub końcu słowa, a limit dzielenia określa maksymalną liczbę występujących po sobie wierszy, w których mogą pojawić się dzielone wyrazy. Kilka wierszy występujących bezpośrednio po sobie, a na końcu których znajduje się dywis reprezentowany przez znak minusa, wygląda nieestetycznie. Pozostałe opcje pozwalają wyznaczyć odległość od krawędzi obwiedni, w której nie może być dzielonego wyrazu. Oczywiście mowa o prawej krawędzi. Warto głębiej przeanalizować ten temat. Przejdźmy teraz do drugiej opcji związanej z naszym językiem. To sprawdzanie pisowni. Przyda nam się jakiś błąd w tekście. Teraz edycja, sprawdź pisownię. Photoshop wykrył błąd i zaproponował listę wyrazów. Jeśli znajduje się na niej słowo, które powinno się znaleźć zamiast błędnego, wskazujemy i wybieramy zmień. Następnie Photoshop będzie kontynuował sprawdzanie pisowni i poinformuje nas o ewentualnych uwagach lub zakończy pracę. Do czynienia mamy z klasycznym mechanizmem sprawdzania pisowni. Nikt, kto pracował wcześniej z edytorem tekstu, nie powinien mieć problemu z obsługą. I to z grubsza tyle, jeśli chodzi o pracę z tekstem w Photoshopie. Czy coś jeszcze można dodać na koniec? Może warto zwrócić uwagę, że pomimo swoich ograniczeń tekst całkiem dobrze współpracuje ze stylami warstw. Możemy korzystać z praktycznie wszystkich efektów, dzięki czemu możliwe jest choćby wypełnienie tekstu gradientem czy wzorkiem. Czasem jednak może zajść potrzeba przekształcenia warstwy tekstowej w zwykłą warstwę. Prawy klawisz, rasteryzuj tekst. Teraz dalsza edycja staje się niemożliwa. Mam na myśli zmiany w tekście, na przykład dopisanie lub poprawienie literówki. I na tym zakończymy ten temat, choć jak to z Photoshopem bywa, także i w tej kwestii program ma do zaoferowania znacznie więcej niż mogłoby się na pierwszy rzut oka wydawać.